Jesteśmy po trzydniowym szkoleniu dla beneficjentów i beneficjentek programu Lato w Teatrze oraz dla osób wspierających zespoły realizujące w tym roku projekty w ramach naszego programu. Celem spotkania było zapoznanie się z nową formułą wspierającą zespoły realizujące Lato w Teatrze oraz sieciowanie, integracja i wymiana energii między osobami.
W pięknych okolicznościach przyrody w Domu Pracy Twórczej w Radziejowicach prowadziłyśmy warsztaty razem z Marią Babicką, Anną Zalewską-Uberman i Magdaleną Szpak. Pierwszy dzień poświęcony był temu, żeby się poznać ze wszystkimi, którzy tutaj przyjechali, ale także osadzić w swojej roli, zobaczyć, co będziemy robić w zespołach, co będziemy robić podczas realizacji Lata w Teatrze. Przygotowaliśmy karty mocy, naszych supermocy, które prezentowaliśmy innym i osadzaliśmy się w programie. Był to też taki czas, żeby się poznać, wspieracze i wspieraczki z przedstawicielami i przedstawicielkami zespołów, które będą właśnie ze wspieraczami i wspieraczkami współpracować. Drugi dzień zaczęliśmy od bardzo energetycznego gestu mocy, które wypracowały zespoły. Ożywiliśmy się i podzieliliśmy na grupy wspieracze, wspieraczki, osobno beneficjenci i beneficjentki i wszyscy pracowali nad wspólnym tematem. Powstały instalacje, które obrazowały to, czym może być wsparcie, jak to wsparcie przyjąć, jak z niego korzystać, jak wprowadzić swój zespół w to, co się wydarzyło tutaj w Radziejowicach i czym ten moduł wsparcia w Lecie w Teatrze będzie. Trzeci i ostatni dzień poświęcony był takiej spokojnej i głębszej rozmowie na temat tego, co zrobimy, jak wyjedziemy, jaki będzie kolejny krok, żeby wprowadzić zespół w to wszystko, co się wydarzyło tutaj, żeby opowiedzieć o tym, jak ten moduł będzie wyglądał, żeby wspieracze i wspieraczki mogli opowiedzieć, jakie planują pierwsze spotkanie, co się na nim odbędzie. Siedzieliśmy na trawie, leżakowaliśmy na kocach, było bardzo dużo bardzo dobrej atmosfery, było piękne słońce. Poświęciliśmy też dużo czasu na odpoczynek, na bycie blisko, na zadbanie o siebie, o swój dobrostan. Mamy nadzieję i trochę wiemy, bo usłyszeliśmy to od uczestników tego spotkania, że ten wyjazd był owocny, przyniósł dużo radości, dużo spokoju, też takiego osadzenia i wiedzy, co się wydarzy.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, bo mamy poczucie, że to się udało i mocno trzymamy kciuki za realizację tegorocznych projektów.